Wszyscy lecimy w dół, choć marzymy o niebie. Upadłe anioły, każdy niesie w sobie gniew. Demony w nas siedzą w ludzkiej jebanej skórze. Świat tonie w kasie, a sumienie w błocie. Wszyscy lecimy w dół, choć marzymy o niebie. Upadłe anioły, każdy niesie w sobie gniew. Demony w nas siedzą w ludzkiej jebanej skórze. Świat tonie w kasie, a sumienie w błocie. Czas jak kurewski złodziej kradnie każdą chwilę. Ludzie sprzedają duszę, zajebane profit i papier. Na ulicach echo, co krzyczy o zdradzie. Każdy goni za niczym w tym jebanym stadzie. Chciałem wierzyć w dobro, ale zło ma lepszy marketing w telewizji. Fałsza w sercu, jebane cmentarne krzyże. Człowiek człowiekowi, dziś demonem w masce. Karmi się bólem, gdy inny ginie w kłamstwie. Wszyscy lecimy w dół, choć marzymy o niebie. Upadłe anioły, każdy niesie w sobie gniew. Demony w nas siedzą w ludzkiej jebanej skórze. Świat tonie w kasie, a sumienie w błocie.
Czas płynie jak krew, po bruku nie wraca. Bogactwo nic nie znaczy, jak ziemia cię w końcu wita. Nie weźmiesz złota w trumnę, nie weźmiesz fejmów. Zostanie kurz, wspomnienia i zapach twoich grzechów.
Patrz, jak się śmieją ci, co mieli być braćmi. Jak diabeł wchodzi w ludzi z błyskiem w oczach, z kłamstwami. Na końcu wszyscy spotkamy się w jednym miejscu. Anioły i demony bez podziału w pieprzonym niebie czy w piekle. Wszyscy lecimy w dół, choć marzymy o niebie. Upadłe anioły, każdy niesie w sobie gniew. Demony w nas siedzą w ludzkiej jebanej skórze. Świat tonie w kasie, a sumienie w błocie, błocie, błocie.